Comes off till the lights go out, till my leg give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. Am I high? I'ma rip this shit till my bone holla.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku mojego programu. Dzisiaj mam dla was prawdziwy hit. German Street Racing. Pogromcę Need for Speeda. Eee, chodzi mi oczywiście o tego pierwszego Need for Speeda wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Teraz na swoich ekranach widzicie główne menu trybu kariery. Jest ono niezwykle czytelne, bo komu przeszkadza to, że czcionki i napisy się nawzajem nakładają? Twórcom, jak widać, to nie przeszkadzało. Ja oczywiście całkowicie się z nimi zgadzam, ponieważ dzięki temu nigdy nie wiemy, jakie dokładnie statystyki ma nasz aktualny samochód, a to dodaje oczywiście dodatkowe emocje. A skoro już o samochodach mowa, mamy tutaj takie wynalazki jak Spitzer G T I albo na przykład Ruby S T. Moją uwagę przykuł samochód pod nazwą Guarana. Jest on całkowicie oryginalny i oczywiście nie przypomina w ogóle B M W znanego z Need for Speed Most Wanted. W grze mamy trzy kategorie wyścigów. Są to wyścig po torze, drag, którego chyba nie muszę wyjaśniać, a także drift, który nie polega na driftowaniu, ale o tym później. Grafika w grze stoi na bardzo nierównym poziomie, bo o ile samochody są całkiem dobrze wykonane, to już otoczenie torów wygląda, jakby zwiało z wspomnianego wcześniej Need for Speeda. Pomijając nasz samochód oraz samochody naszych przeciwników, tekstury w grze są w bardzo niskiej rozdzielczości. Wystarczy spojrzeć na drzewa wokół toru, które są tylko płaską bitmapą. Model jazdy w grze nie jest ani realistyczny, ani arcade'owy. Jest beznadziejny. Generalnie czujemy się, jakbyśmy płynęli pontonem. Sprawy nie polepsza fakt, że wszystkie samochody w grze mają ten sam model jazdy i różnią się tylko wyglądem. Więc od razu możecie porzucić wszelkie nadzieje, że wraz z postępami w grze będzie jeździło się lepiej. Fizyka w grze jest równie słaba jak wszystko inne. Nasz samochód odbija się od otoczenia jak piłka do ping-ponga, a pojazdy z ruchu ulicznego, w które od czasu do czasu zdarzy nam się puknąć, zwykle odlatują kilka metrów dalej. Jak wcześniej wspominałem, drift w tej grze nie polega na driftowaniu. Teraz wyjaśnię to trochę szerzej. A więc wygląda to mniej więcej tak. Stoimy na jakiejś krótkiej i zwykle dość prostej trasie. Naszym celem jest dojechanie od startu do mety, po czym nawrót o sto osiemdziesiąt stopni i powrót na start. Czynność tą powtarzamy kilka razy w zależności od liczby okrążeń.
Jest to bardzo łatwe, ponieważ jak w innych wyścigach ścigamy się z kilkoma kretynami, którzy wykładają się po pierwszym nawrocie. Zacząłem od oprawy graficznej, to teraz przejdę do oprawy dźwiękowej. Jeżeli jesteście fanami czerwonych gitar, chórów kościelnych, Dody, Nergala albo gangsta rapu z najczarniejszej z dzielnic, to nie macie tu czego szukać. Jeżeli natomiast podnieca was brzęczące pseudo-techno, to w tej grze przeżyjecie orgazm życia. Nie wierzycie mi? To posłuchajcie tego sami. W grze mamy też garaż, w którym możemy ulepszać nasze zdobyte samochody. Możemy tutaj kupić sobie udoskonalenie V-chipu, które jest traktowane jako ulepszenie silnika. Możemy zmienić kolor naszego samochodu, żeby ładniej wyglądał. Możemy także zmienić długość przełożenia i twardość zawieszenia, co jednak nie wpływa zbytnio na poruszanie się naszego samochodu w praktyce, bo jak odczuć to, że nasz samochód porusza się o dwa kilometry na godzinę szybciej niż wcześniej. Gra ma również tryb multiplayer. Niestety trudno go przetestować ze względu na to, że nikt w niego nie gra. W sumie trudno się temu dziwić, bo przecież jest dużo lepszych gier do multiplayera. Na przykład Tibia. Hehe, taki żart. Oczywiście chodzi mi o Pasjansa, który niejednokrotnie zapewni wam większe emocje niż ta gra. Podsumowując, gra German Street Racing to tania podróbka Need for Speeda ze słabą grafiką, słabym modelem jazdy, beznadziejną muzyką, mało rozbudowanym tuningiem i przeciwnikami mającymi inteligencję na poziomie mżywca. Dodatkowo można ją nabyć za mniej niż dziesięć złotych. Dla każdego masochisty będzie to wydatek idealny. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!